Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta na modsach. Je, ja jestem mister donwiktorb. Ostatnio byliśmy w kanionie i nadal w nim jest, i nadal w nim jesteśmy, bo kręcę odcinek po odcinku kolejnym. Wow. Hmm. Mam, dobra. Ja tutaj szukam. Ja tutaj szukam żelaza. Hmm. Wow, ten kanion jest duży dość. To jest jaskinia, bez jaj, czy to jest wejście do niego? No nie gadaj, nie, nie, dobra jest. A, tu, tam już nic nie ma na bank. Węgla właściwie by nam przydało nakopać. Dość dużo go. I dobra, i teraz jedziemy z koksem. Tu kopimy, kopimy, kopimy. Nie, nie, węgiel mało wisi mi. Węgiel, węgiel mi wisi, naprawdę. Ale te książki są tyle. To są chyba dość spoczko enchanty. Dość spo, dość spoko. Jak ja słyszę taki głos gdzieś obok, to myślę, że coś mnie zaraz zajdzie z tyłu. Ja nie będę miał szans, by się obronić i lipa, i zginąłem. Przez swoją nieuwagę. Eh. Bum, bum. Dobra, mam tu dym. pięćdziesiąt dwa, akurat, akurat. Czy ja tam... Mamy już portal do Ticket Lion zarezerwowany, zarezerwowany. Musimy tylko wykopać jedną rzecz. No i portal jest już nasz. Hm. Cześć. Dobra, bo będzie to nieogarnięte. Nie lubię wody. Dobra, dosięgnąłem tego. Tego. Wow, ile tu tych potworków jest. Po ile to damage'a? Wali taką zieloną grubą. Cztery, no. Cztery, wow.
Co to, co to? Kurde, ale tu jest dużo potworków, no. Trzeba przyznać, bardzo ich tu jest dużo. Wow, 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 wow. On się barzył, myślałem, że on nie wybuchnie. Ale jednak... Właśnie, a cię, cię tutaj nie wybuchnie. Dobra, ty też wybuchnij już. No chodź. Zielony, ty się. Podskoczył, kurde, skubaniec. Podskoczył. Kurde, i wysadził rzeczy. Bo nie są. Wow, ale dźwięki, naprawdę, jak się wystraszyłem, żartuję. Ach. No i widzisz, coś ty zrobił. Wybuch przez ciebie, bo się tak na ciebie wkurzył. Z tego co wiem, to jest noc. A ja mądry jestem i chodzę po jaskini w nocy. Będzie o wiele więcej potworków, bo to chyba to tak raczej nie jest. Kurde, ale najczęściej to spawny pajaków znajduję. Super znalazłem super rzecz. Myślałem, że to już jakaś jaskinia. Spawny pajaków. Chciałbym choć raz znaleźć, kurde, spawny zombiak, no. Yy, znaczy tych, tych szkieletów. Fajnie by było. Wow, cofka, kurde. To jest serwer? Nie, nie odpalałem tego online. Lel. Już nie mam co kopać. Co to? Co to ma robić? Chwilę, czy to nie jest przypadkiem to, co ja myślę? Tak, to jest to, co ja myślę. Tak, to jest to, co myślę. Dobra, ale wyłączę to. Bo ja nie grałem aż tak bardzo na tej paczce modów. W, w ogóle ja nie testowałem nic ani w ogóle.
Dobra, jedziemy z koksem. Dobra, tu nic nie ma już zeksplorowane. Słyszałem spadającego... No zgadnij, kurde. To zgadnij, kto do nas zawitał. Kurde, wiem, że słyszę te odgłosy i te odgłosy mnie straszą, przyznam. Jabłuszko! <laughs> Jabłuszka powinna mnie odtruć. Hm. Nie, to już te rzeczy są. To już jest lipa. Tam byłem. Chyba. Nie byłem tam, byłem. Hmm. Żeby tam coś było jednego, fajnie też by było. Kurde, a nie. Jeszcze noc, to sobie posiedzimy jeszcze w tej jaskini. Jak się skończy odcinek, to ja zamierzam sam już pójść do domku i tam wtedy opróżnić się. Głupi creeper. Mózg ma taki wielki, że no widzicie jego mądrość. Ile już mi tego żelaza, ciekawi mnie. pięćdziesiąt dziewięć. To duska taka chyba wiemy. I tak nie zwiedziłem wszystkich miejsc, ale mnie to już starczy w tej jaskini. Hej, ja nie wcisnąłem escape'a. W ogóle nie wcisnąłem. Może zdążę jeszcze z wami. Z wami zdążę może. sto sześćdziesiąt kratek i dwanaście i jeszcze parę sekund. Więc może zdążę z wami od razu do skrzynki się opróżnić.
A następny odcinek to będzie budowa domku, bo już mam dosyć tego. <laughs> Nie będę szukał miejscówy. Nie będę szukał mie- miejscówy, ale okej. Nie będę szukał miejscówy, bo gdzieś tu sobie walnę domek. Właściwie to poszukamy teraz też miejscówki. Tak, gdzieś tu, tu, tu. Nie.